Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Legia Warszawa zmierzy się z Realem Madryt.
Gospodarze w roli Kopciuszka, za to rywale pewni siebie, bo są zdecydowanym faworytem do awansu. Przynajmniej przed meczem, bo w piłce wielu już murowanych faworytów miewało spore kłopoty na boisku, co byłoby z korzyścią dla widowiska, nawiasem mówiąc.
A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois. Dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach. Toni Kroos oraz Casemiro zagrają na środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Z autu teraz Real. Benzema. Karim Benzema. Real Madryt dostaje rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką, co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Wszyscy wiemy, że w Karimie Benzemie drzemie wielka siła. Warto go dzisiaj obserwować. Może zrobić różnicę.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Nie popisał nam się obrońca teraz. A teraz znakomite dogranie. Ale szatak teraz na piłkę. Stuprocentowa okazja! Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bale.
Stadion teraz ożył na decyzję o rzucie rożnym. Mogą w tym meczu nie mieć wielu takich sytuacji.
Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Toni Kroos. Toni Kroos traci piłkę. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. No i... Aj, obok słupka! Z jego zewnętrznej strony, co pewnie zmartwi drużynę strzelających.
Czyli wciąż remis. Jęk zawodu kibiców zagłusza słowa trenera, ewidentnie jednak poirytowanego.
Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
No to mamy jeden do zera. Wieteska. Rose. Paweł Wszołek. Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto cztery do zera wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
I pokazuje się teraz do gry Mladenović. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Nie, nic z tego. Bardzo przytomna teraz interwencja.
Groźny strzał głową. Przez chwilę myślałem, że wejdzie, ale broni to i nie ma gola.
Real ma teraz miejsce z boku. Karim Benzema. Benzema. Asensio ma piłkę. Benzema, okazja! Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Ma teraz szansę na gola. I tak pokonał bramkarza. Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
dwa do zera. Gramy dalej. Robi się coraz groźniej. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Ale strzał zablokowany.
Kibice zrywają się z miejsc, oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Obronił, ale piłka w grze. Piłkę bitą z rzutu rożnego zgarnia bramkarz bez problemu. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Realizator pokazuje nam teraz analizę gry tego piłkarza. Jasno z niej wynika, że to wyróżniająca się postać dzisiejszego meczu.
Liczby nie kłamią, rywale zostawiają mu dziś za dużo miejsca, a on nie zwykł takich sytuacji marnować. Ostrzeliwuje ich bramkę regularnie.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Casemiro. David Alaba. Toni Kroos. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Teraz okazja przed nim. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Piłka znajduje teraz Benzemę. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę niż on trafił piłkę.
Źle się do tego zabrał. Może w ostatniej chwili coś go rozproszyło. W każdym razie zmarnowana okazja strzelecka.
Rafael Lopez w indywidualnej akcji z piłką przy nodze. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka. Real nie ma dziś problemów z utrzymaniem się przy piłce. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdzi. Dokończymy później, bo jest groźnie.
Do podania dochodzi Benzema. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Głęboka ta centra z narożnika. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem. Modric teraz przy piłce. Luka Modric oddaje piłkę rywalom. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Uwaga, uderza z dystansu. Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu, siła, precyzja. No coś wspaniałego!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Vinicius. Akcja przyspiesza, dobry lob. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji, cierpliwie ją budują. Piłka znajduje teraz Benzemę. Zablokowany ten strzał. No i znowu blokuje strzał. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Tracą piłkę teraz.
Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. No, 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 ale trik. To była wymarzona okazja do podwyższenia prowadzenia. No ale nic z tego nie wyszło.
Aż szkoda gadać, takie okazje nie zdarzają się często, oby tylko tego nie pożałowali.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Modric. Kroos. Toni Kroos. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka. Nie udało się odebrać piłki. Benzema! Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Zagrywa teraz krótko. Bramka! Eden Hazard! Doskonale to wykończył. Skuteczny jak zawsze.
Popatrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Krótko to rozegrali, a potem świetnie dograł, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Toni Kroos. Zabrakło precyzji w tym podaniu Kroosa. Rafael Lopez. Oj, obrońca teraz zawiódł, dał się ograć. Aj, i tym pudłem chyba przekreśla nadzieję na nadrobienie wyniku.
Grają nerwowo, co tylko sprzyja drużynie przeciwnej. Koniec meczu coraz bliżej.
Korekta składu w Realu Madryt. Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył. I Vinicius. Dani Carvajal. Real ma teraz miejsce z boku. Do podania dochodzi Benzema. Toni Kroos przy piłce. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Tak jest! Jeszcze jedna bramka. Już trzy gole przewagi. W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w dwustu procentach.
Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry tracą punkty.
Porażka wynikająca z niefrasobliwości. Chyba nie docenili klasy rywala, który poczynał tu sobie dziś bardzo śmiało przy biernej postawie obrony. Oddali też środek pola na tyle, że nie byli w stanie przeciwdziałać rozwijającym się atakom, ani intensywnie konstruować własnych. W kolejnych meczach UEFA Champions League potrzebna im zmiana taktyki.